No totalny ignor, no. Start klikam. Walcie się. Okej.
Ja pierdolę.
Game starts.
Z kim ja w ogóle się zadaję?
Banda idiotów ci powiem. Baranów, kretynów.
Tak się zastanawiam, czy to będzie wszystko na odwrót. Wszystkie ataki na przykład.
Będzie. Wiesz co, nie no, bo ataki może nie, ale na przykład jak jest uzdrawianie, to
Tak? A.
Ale, no tak, bo my jesteśmy teraz tymi złymi chyba, nie?
będziecie...
O,
No.
O!
intro. Cicho.
Ciii.
No. Nie, niezbyt interesujące intro.
No trochę.
Hosz, hosz.
No co wy gadacie? No ja widzę drzewo,
No masz laga, bo już widzę ludzi.
góry. Seryjnie?
No, no, trzech takich ludzi, jeden Vlad. Da się zoomować? Nie.
<laughs> Sumow. Weźcie ktoś to wyłączy.
Diablo jest pod Z, czy X-em.
Nie mogę za bardzo. To się zaps...
Da się to wyłączyć?
O, samo zniknęło.
Ale to jest niesprawiedliwe, bo ja ciągle drzewo widziałem.
Okej.
O, oje. Dobra, jestem różowy.
Ja jestem tym czerwonym.
Pakacy. Felisme.
Musimy się nauczyć gadać tak jak oni. Zajebiste to jest.
Nauczyć się tak parę słów i będzie zajebiście.
Albo chociaż węgierskiego byśmy się nauczyli.
Jak się... Jak się...
Egeszekę.
<laughs> Egszeke.
Ege, szege.
To jest trudniejsze moim zdaniem.
Pójdziemy do Roberta na korepetycję.
Ożywienie, poznajesz?
Learn to revive. Learn to hustle.
Woo!
Już dostałem, kurde. No super, panowie.
Jak się strzelało? Boże.
Który mnie ożywiłeś?
Tym zielonym.
Zielonym.
Jak my dawno nie graliśmy w tą grę. Wow! <laughs> O kurwa.
<laughs>
Zajęło nam to tylko minutę, kurde, chłopaki. Brawo!
Ale panowie, nie chcę mówić, ale w poprzedniej części, co graliśmy, w poprzedniej części tak samo zginęliśmy chyba w pierwszej minucie.
A my się tylko uczyliśmy. Tak?
Ja pierdolę.
Stałem od ciebie dość daleko, co?
To jest magia, ożywienie, aha.
Znając, znając siebie, to i tak... To i tak się pozabijamy zaraz znowu.
Bager, ale ty przymowę czaskasz przed nami.
On gada z włoskim akcentem.
Dobra, ja się odsunę.
To jest ożywienie, albo nie. To jest, kurde.
<laughs> Zdmuchnąłem cię.
Dobra, ja mam pancerz, spierniczam, panowie. Jakie, jak było chodzenie?
Uuu. Czy ja nie mogę wyjść, nie mogę wyjść! Jak ja stąd mam wyjść?
Spoko, bo go już zabijemy cię zaraz. Jak to.
Spoko, spoko, spoko.
Nie, ja się sam trafiłem.
Ej!
Dobra, coś mniej więcej pamiętam chyba. Coś źle to widzę, szczerze. To jak ja mogę się naprawić?
E, S, naprawia się, S.
Co to jest?
Wróg! Czy się, czy stworzyłeś swoją kopię?
Nie, jest jakiś... To może stworzyliśmy kopię. Ej, to jakiś nowy czar jest. A jak mogę się uleczyć sam? Fuck.
S, I, S i środkowy klawisz myszy.
Kurwa.
Kurwa, <laughs> dzięki panowie, ja pier...
Gra- gratuluję, gratuluję.
Kto mnie zabił? Kto mnie zabił? Przyznacie, kto mnie zabił?
Chyba ja, ale ja, ja próbowałem się uleczyć. <laughs> Nie dało mi się.
Tak.
Ale nie, ja kliknąłem S, chyba idę.
Jesteście, <laughs> jesteście kurwa zajebiście zdolni.
Się popłakałem.
Wiecie, że myśmy się jeszcze z miejsca nie ruszyli, już dwa razy zginęliśmy.
Panowie, jak? Z pięć metrów co najmniej. Udało się nam przejść, panowie.
To jest strasznie... No, udało się.
Z pięć metrów, no. Chyba w czasie.
Dobra, dobra, idziemy. Już nie pamiętam czego.
Idziemy do przodu, co będzie, to będzie.
Idziemy na żywioł. Ja pierdolę, grzybek.
Spon...
Grzybek.
Nie dało się go zebrać. Dobra, którędy? Wow!
O.
<laughs>
Ludzie, czy coś... Nie, to masz ciaste
Pierwszy strażnik, drugi strażnik.
Mam będą walczyć.
ze sobą? Chyba na fujary.
A my, my będziemy na drzewach.
Trzeba chyba zabić. Ty,
Tak sądzisz?
Pewien?
Rafał, poczekaj, jeszcze powiedzą nam, co mamy robić, okej?
I znowu nie zabił ich przed...
Okej, dobra.
przed...
Daję na questa. <laughs>
Kuźwa, no.
Spokojnie.
Zagadanie.
Engarde.
Dobra, kliknąłem spację.
Czemu? Bo gdzie ja jestem? Aha, bo ja się pomyliłem, który jestem.
Czekaj, <laughs> ja też musiałem.
Jej, wow!
<laughs>
Co kuźwa było?
Gdzie my jesteśmy?
Jest dobrze.
Aha, tutaj.
O, sorry, to był.
To ja jestem. Oh yes.
Dobra.
Zrobiłem z niego kotleta.
Ło!
O kurde, obiad,
Obiad!
Coś mówił o kotletach?
jest wino, są bułeczki, jest mięso.
Achievement dostałem.
Jaki achievement dostałeś?
Eee, było coś napisane, nie czytałem. Eee, niedawno.
Przebiegnięcie przez bramę.
O, gdzie jestem? O, tutaj jestem. O, hello.
Czekaj, czekaj, kurde, nie tym guzikiem.
Ty mnie zaraz tutaj kostek zabije. Ej! No przestań mnie gonić, gnoju, co? Spierdalaj.
Gdzie ja, gdzie ja jestem?
O!
Chyba umarłem.
Jej!
Uzdrowcie się, debile. Bager, zielony klawisz, W.
Jak?
W i... Właśnie, no.
W dawałem! To co mnie zabiło? A co to kurwa było?
Nie wiem.
Spacja skip, to się przynajmniej nauczyłem.
Ja już na pamięć znam to twoje, to twoje Bartek przemówienie.
Ej, ej, boysy, ale, ale życie odejmuje nam życie.
No.
No właśnie, ty mi mówisz W, ja próbuję i ginę.
S, S i środkowy klawisz myszy wciskasz.
Faktycznie zabijanie nam daje życie teraz. Ale niesamowite.
Daję S i co?
Środkowy klawisz myszy.
Od tego się nie spodziewałem.
Nie.
O, bo to, to faktycznie, faktycznie to jest przecież other side of the coin.
Wiesz co, Bartek, chyba na tobie nie działa to.
No właśnie, ja jestem jakiś odporny na naprawę.
Jesteś inny.
Znowu, kuźwa. Wcześniej...
Znowu, dokładnie, ty wcześniej też taki miałeś. Jak grałeś tym wielgachnym szogunem.
Ale panowie, skup skupić się teraz.
No, nie dało się mnie leczyć.
A ja się muszę czegoś napić.
O, do, dobry pomysł.
Pamiętajcie, nie wolno się leczyć.
Przerwa, panowie.
Dobra, chwila, spacja.
<clears throat>
Trzeba tych gnojków zabić. Pokazać, gdzie raki zimują. Oh yeah.
Rozkręcamy się.
Oh yeah.
Oh yeah, to było dopiero.
Dobra, już mam jedną dziesiątą życia. <laughs>
<laughs> Spróbujmy ogniem.
To moja wina? <laughs>
Spróbujmy ogniem.
Ja wam mówię, że my nie przejdziemy tego, kuźwa, nigdy.
A tam nie.
Ups.
Oj.
Ja nic nie się.
O!
<laughs> Wszystkie, wszyscy płoną.
No, palę się, palę się. Zabijam, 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 zabijam.
Bogi, stoisz mi na przejściu.
A tam w jakim przejściu.
Jej.
Tam jest jeszcze jeden w krzakach. Zabijam go.
Dobra, to wy sprawdzajcie, a ja zobaczę, jak się robi leczenie tutaj. Revive, hustle.
Wiem jak przywrócić do życia, wiem jak.
Jest tutaj leczenie na tej liście? Nie ma.
O, zginiesz, zginiesz zaraz.
Chyba jeszcze nie ma.
Revive. A, zielone i piorun. O. Zielone i piorun to jest życie.
<laughs> O kuźwa mać.
<laughs>
Czekaj, kamyszki, albo nie.
Aha. A co jest has... Hustle? Hustle.
Zabijam go, zabijam go, zabijam go. Chyba jako jedyny, bo wy, nie wiem, jesteście czymś innym zainteresowani.
O.
O, patrzcie, on jadł kaszankę na śniadanie. Ktoś tu pod stołem leży.
O, zobaczę, co ja robię. Hej, ja.
Jak ty to robisz?
E, co ty tak szybko zasuwasz?
E, to się nazywa hustle, jak myszką zrobicie, kółkiem.
A, faktycznie, no.
Piorun A S F. I'm fucking fucking bitch.
Ten.
Iha!
A, S, F.
Ej, to są jakieś panienki. Jo, maleńka. Patrz, jakiego dużego mam miecza.
<laughs>
A on spierdala, kuźwa, wracaj, kuźwa, co to jest?
Iha!
Potraktujemy.
Dożynki czy co? Dobra, panowie, to chyba są wieśniacy. Ożyw mnie to, który.
<laughs>
A, my umieramy automatycznie, jak Bager umiera.
W A... Aha. <laughs>
Aha.
Bager, Rejken, zabiłeś Bagera i mnie przy okazji.
Czyli musisz cały czas mnie ochraniać. W takim razie. Boże, kuźwa, czwarty raz, piąty, szósty.
Ale przynajmniej wiemy, że Bager z tyłu, z tyłu stoisz. Jak to było? A, A, S, F, nie? Hej, ale turbo!
Po co?
Dobra, pominijmy tą gadkę, szmatkę.
To da się pominąć? Ja nie wiedziałem.
No, spacja.
Ładujcie, ładujcie.
Bo ja znowu zginę, zaraz zginę, zaraz zginę, zaraz zginę.
<laughs>
Płomień goni, a nie to moje.
<laughs>
To, a nie to moje.
To czym cię można uleczyć? Prądem? Nie. <laughs>
<laughs> Naj, najwyraźniej nie.
<laughs> Gdzie ty, kuźwa, darłeś na Rejkena przed chwilą?
Bo ja myślałem, że cię prądem można. Patrzcie, tu kurwa drewniany koniec na dole.
Ej, konik.
Pójdę na nim, pójdę go poujeżdżać.
Ej, zerkamy na konika.
Wiecie co? Pierwsza część tego filmiku to, to my nie przejdziemy dziesięciu metrów.
<laughs> Musimy się...
Ale jak cię można, jak cię można uleczyć?
Musimy się właśnie dowiedzieć, jak Bartka da się ratować.
No ale Boguś, znowu mi zabrałeś życie.
Zielonym nie. Dawajcie tą spację, kurwa, no. Idę do konia.
<laughs>
<laughs> Chyba nie tylko ja.
Ja będę biegał wokół.
Dobra, trzeba atakować wszystko naokoło. Ja będę z tyłu robił, nie wiem, za przystojniaka.
A już zapomniałem.
Młody kuźwa, ty się nie pakuj w pioruny cały czas, łosiu, no. Co z tym koniem?
<laughs> Dawaj konik.
Koń. Koń.
Ma ktoś chleb?
Suchy chleb dla konia. O, patrzcie, konia zabijamy.
Ej, da się go rozwalić. Ej, achievement!
Wow! Czyjaś to magic.
Magic.
Jej!
Wiesz co, testuję na Bartka czary.
No dobra.
To nie.
<laughs> To nie.
<laughs> Bartek, ty, ty, Bartek, ty, Bartek, ty, ty, ty nie
Czyli zielony mnie zabija.
<laughs> To...
za...
Ale ciebie wszystko zabija.
Nie, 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 zostawcie mnie w spokoju, kuźwa, nie zielony, bo to...
Ej.
A F? Też.
Dzięki.
Kurwa mać.
To kurwa, nędzy, no ludzie, dajcie spokój.
Panowie, przyjmujemy inną taktykę.
Znaczy?
dziesięć minut jesteśmy w tym samym miejscu.
Bager trzyma się maksymalnie z tyłu.
Dawaj spację.
Dobra, to ja nie będę atakował nikogo.
No, ty Bager.
A to jest bez sensu.
Bager, wypadł do tyłu. Kurwa, do tyłu, Bager.
No tak, ale to nikogo nie ma jeszcze, nie?
<laughs> Jeszcze, jeszcze nie ma.
No, zaraz będzie i umrzesz.
Chowaj się za Bugsia plecami ciągle.
To, dobra, yo.
A czemu...
No a dlaczego on do mnie od razu biegł?
Już, już, już jest prawie martwy.
<laughs>
Aaaa! Jezu, ten łucznik jest zajebiście mocny.
Oj.
Jej!
Ej!
Bager, wymyśl, jak się masz, jak się masz uleczyć.
Słyszałem, były. Jest Revive Magicka i Hustle. Mm. Jedynie to odblokowaliśmy, więc nie wiem.
No to musisz się dać jakoś wyleczyć, no przecież to jest...
No chyba, że szybko użyjemy czar przywracania do życia. Gdzie? I gdzie jestem? Aha, tu.
Czekaj,
<laughs>
Aaaa!
ciebie zabijałem.
No.
<laughs>
Dawaj go pod
<laughs> Ty po stole biegałeś. Gdzie są jacyś wrogowie?
Jej.
Zabiłem jednego, zabiłem drugiego.
Dobra, ja tutaj uciekam. Cały czas. Coś słabo wam idzie. Kuźwa, jeden mnie goni, kuźwa, cały czas.
Jak to słabo, to już prawie martwy. To pierwszy. Kurwa, zabił mnie.
Jej.
Strzelił do mnie. Bager, ktoś cię łoi, a jestem.
Trzymaj. Trzymaj, młotek.
Wiesz.
Martwy.
Dobra, to ty mnie jeden gostek cały czas goni. Yo.
Czemu ktoś mnie zabił? Aha, bo ja miałem te, mało życia.
<laughs> Mało życia. Uwaga, uwaga!
Ty no, tego niebieskiego niech ktoś zabije, kuźwa, zanim on będzie chciał mnie tutaj zgwałcić od tyłu. O.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ups.
No, zabijam go, zabijam.
Nie. Niech to szlag weźmie.
Dostałem kulką między oczy.
Kurwa, od kogo?
Od tego kostka, co strzela z tego muszkietu pierdolonego. Widzisz, za tym balonem się chowa.
No, widziałem go. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Ja pierdolę.
Bager, słuchaj. Pod E masz i pod E i tarczę tworzysz.
Właśnie.
O, może to jedynie tak mogę biegać cały czas tarczą.
E, D i środkowy guzik. E, D, E, D środkowy guzik. Bager.
Ja wyjdę z tego. E, e. No, daję to.
O, masz tarczę już teraz.
Okej.
Dawaj spację.
Okay.
<laughs> Bronimy się!
Ej, dlaczego zamknąłeś go tutaj w środku?
<laughs> Ups.
Dlaczego? Czemu ty sabotujesz kuźwę nas cały czas, co?
Bo on jest z nimi. On jest...
<laughs> Dlaczego do mnie? Koń!
Konia.
<laughs>
Koń, konia. Ty, jak tyś to zrobił? Fajne góry. Jak tyś takie góry zrobił?
O, dzięki.
No tak.
Kurwa.
To jest D i E.
Nieźle.
Palę się, palił się.
Zaraz zginiemy! <laughs> Zaraz zginiemy!
Dej,
Ja nie, panowie, dajcie spokój, kuźwa. <laughs> Się ożyję, kuźwa.
Ja jestem martwy. Ożyw ktoś mnie.
You're welcome.
Dzięki.
No, mam mało życia.
<laughs> Nawet się nie załadowaliśmy do pełna.
A teraz bez sensu, że jak ja zginę, to wy też giniecie.
Dawać pas.
Nie?
No. Ej, ja lewituję.
Właśnie...
Czemu ja tak wolno biegam teraz? Bo mam tą kuźwa głupią tarczę. Dzięki, kuźwa.
Boguś, coś mi na drodze.
Co, co, co ja na to poradzę? Zabijam wszystko, co się rusza.
Tam jest ten gnojek jeden.
Oh, yo. Dobra.
Maszami jeden. Bagera, zostaw w spokoju.
<laughs> Bager jest...
Zostawcie, wieś... Zostawcie wieśniaków w spokoju, jak co nie?
No staram się zabijać wszystko to, co jest... Kurwa, dzięki.
Revive.
Stałeś za blisko.
Ja stałem za blisko.
Uuu. Dobra, tu już nikogo więcej nie ma, oprócz Bogusia.
<laughs> To oprócz mnie to zabrzmiało, jakbym był niebezpieczny.
Ej, no chodźcie do przodu, co? Mo
Mogę cię uleczyć?
Nie, fuck you.
<laughs>
Ej, idę.
Dobra, idziemy, idziemy.
O, ej, idę.
Dobra, mam tarczę. Tylko że on mnie spowolnia. Ja wolniej biegam.
Wow.
To weź jeszcze raz tą tarczę.
Wow! Fuck you.
<laughs>
Co to ja będę przez całą grę tak chodził z tarczami, kuźwa?
Najwyraźniej.
U P K A!
O!
Palę się teraz.
Patrzcie, jaka... Ale maszynka do zabijania ten ogień.
No, no.
I co, wszyscy, wszyscy zginęli?
Bager wodą się u... Jesteś pod napięciem.
Dobra.
Koń!
Dajemy.
O, nie!
Koń! O kurde.
Jej, mamy dwa już.
Z jedenastu.
<laughs>
Kuźwa, on idzie na mnie ten wieśniak. Boguś! O, super. Weź ten ogień schowaj.
Kurde, palę się, pali mi się dupa.
Zobacz, zobacz ile mam życia. Zobacz ile mam życia przez ciebie.
<laughs> Ciesz się, że ciągle żyjesz.
<laughs> Panowie, a to dopiero początek. Jak...
Powiem ci jakiś save point chyba, nie?
<clears throat>
Coś. Jak się robiło save point tutaj? Coś było.
A ja wiem.
Samo jest chyba.
Samo się ładuje ten...
Trzeba było dojść do danego miejsca chyba.
O kurde, no.
O o.
Husaria.
Husaria, no.
Ostatnio oglądałem filmik na ich temat.
Kurwa! Masakra, co tu się dzieje?
Yeah, bitches!
Patrzcie, to wszystko umiera. To są jakieś bossy, bo to strasznie dużo.
Jej, oni się wszyscy... O kurde, wilki!
Nie, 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 nie!
<laughs>
Fuck off! To ja jestem aż taki popularny.
No bo chyba wiedzą, że szefem jesteś.
No, a dlaczego?
Najwyraźniej tak. Twoje wdzianko się bardzo tak. Zginąłem!
Nie wiem, cię, nie wiem, nie mam pojęcia, jak cię,
Oh
W
jak cię ożywić.
yeah.
A, W A i spacja.
W, A i spacja.
To już masz, już, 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 już jest.
Okej, danke, danke.
Okej, rozwaliliśmy tego konia, czy cokolwiek.
Bartek, o co się, bo chcę się uleczyć. Nie tak.
Wow. A to jest wieśniaczka.
Ja muszę uważać, żeby się samemu nie zabić przypadkiem.
Ciekawe, czy jej krzywdę zrobiłem.
To jest też problem.
Dlaczego nas kościotrup
O,
O, kolejny.
goni?
konie kolejne. Kole, konie, kolejne konie.
Może jakiś zwiedzający...
Kościotrup!
Jeju, kuźwa. A nie, to on jest jakiś neutralny.
Chyba.
To może być nasz.
<laughs> No
Boże, on ucieka.
<laughs>
właśnie, to, to, to jest może nasz.
A może, a właśnie, to się dało się, nie? Wcześniej.
Tu konia była? Nie była konia. Już nie ma konia. Jak był nawet...
Ups.
Kunia nie ma.
Jednak zabiliśmy.
Zabiliśmy. O, była był nasz, to mi się zdaje.
No.
Tak, swojego człowieka zabiliśmy.
Fuck's sake.
Nie atakował nasz.
Jest coraz gorzej. On halt krzyczy. Halt! Drunken machen!
<clears throat>
Dobra. Pierdolić to. Oho. Bager safe.
<laughs> Tak, na pewno.
Chyba. <laughs> Ja myślę, który tu... Nie, ten nie, ten, ten to leczy. To weźmiemy piorun w takim razie.
Kurde, kurde, zaraz zginę.
Dobra, wy coś se walcz, a ja...
Ej, to jest życie, Bager, życie to jest Bager, płonie życie.
Ja jestem, ja jestem umarty.
Gdzie?
Było przed chwilą.
Ktoś mnie wskrzesi?
Tak.
Okej.
E...
Gdzie, gdzie wy jesteście? Czekaj.
A, to jest koń kolejny. O, kuźwa.
Martwy! Martwy jestem, Boogie.
E, jak, jak się cię wskrzeszało?
W A, W A i spacja.
Okej, jesteś. Nie.
Ła, Boguś, nie!
Nie, nie, nie!
Kuźwa, Boguś!
To ty mi wlaz, to ty mi wlazłeś w moje ognie
<laughs> Spalił mnie!
<clears throat>
piekielne.
Ej, to jest nasz, widzicie? To jest
No, widzę, widzę.
No.
nasz koleś.
Jak byście go próbowali?
Kurwa, ja.
Kurwa, od początku, ja pierdolę.
Dajcie spokój.